Andrzej Fesnak, European Financial Consultant. Jestem doradcą finansowym, ale z wykształcenia również kulturoznawcą. I zawsze postrzegam rzeczywistość poprzez wzory kulturowe, ukryte wzory kulturowe. Co to jest wzór kulturowy? To jest niepisany, ale pewien formalny sposób zachowania. Na przykład, jeżeli ktoś umarł, to wiemy, że powinniśmy złożyć kondolencje, czyli przychodzimy i wyrażamy wyrazy współczucia. To jest taki wzór kulturowy, który mówi o tym, że należy się w określony sposób zachować. Otóż moim zdaniem mamy wiele wzorów kulturowych, które regulują różne dziedziny naszego życia, natomiast mało albo prawie wcale nie mamy wzorów kulturowych regulujących nasz stosunek do pieniędzy. Porozmawiajmy o pieniądzach. Czy my w ogóle o pieniądzach rozmawiamy? Z jednej strony mamy takie przekonanie, że o pieniądzach się nie rozmawia, to w ogóle taki temat trochę drażliwy, albo generalnie powinien być zachowany w tajemnicy, albo w ogóle lepiej na ten temat nie mówić, nie wypada, nie przystoi, no kto by o takich rzeczach rozmawiał. Z drugiej strony są też takie poglądy, że liczy się tylko szmal, tylko kasa, tylko forsa, reszta nie jest ważna, masz pieniądze, to jesteś kimś, jak nie masz, to nie jesteś nikim i tak dalej, i tak dalej. Prawda jak zwykle leży gdzieś po środku. Ale jakich wzorów kulturowych brakuje mi odnośnie pieniędzy? Właśnie tych rozmów. Gdzie najczęściej i najfajniej i najłatwiej się rozmawia? W trakcie spotkania na dyskotece, czy może w domu? Moim zdaniem brakuje nam takiego wzoru społecznego, rodzinnego, domowego rozmawiania o pieniądzach. Miałem okazję takie rozmowy rodzinne o pieniądzach przeżyć, ale w innym kraju. Przez pewien czas swego życia mieszkałem w Niemczech. Miałem tam taką zaprzyjaźnioną rodzinę niemiecką, która zapraszała mnie czasami na obiady albo na niedzielne popołudniowe spotkania i właśnie w trakcie takich spotkań między innymi rodzina rozmawiała o pieniądzach. Rodzina na przykład wspólnie dyskutowała, co należy zrobić z nadchodzącymi wakacjami, w jaki sposób je spędzić, jak wydać pieniądze na wakacje. Rodzina rozmawiała na przykład, w jaki sposób przeznaczamy pieniądze na działalność charytatywną. Rodzina rozmawiała na temat tego, jakie kieszonkowe, które dziecko dostaje i co powinno zrobić, oprócz tego, że ma wydawać na swoje przyjemności. Te wspólne rozmowy o pieniądzach były czymś dla mnie dziwnym, ale również bardzo ciekawym. Zauważyłem, że takich rozmów w Polsce brakuje. Nie wiem, czy, drogi widzu, który mnie teraz oglądasz, miałeś w domu szansę rozmawiania z rodzicami o pieniądzach. Ja takich możliwości nie miałem. Nie rozmawiałem o pieniądzach ani w domu, ani w szkole, ani w pracy, ani nigdzie indziej. To była taka wiedza, którą trzeba było zdobywać po kryjomu. Tak jak wiedza o seksie.
Nikt tak generalnie nie uczy, ani rodzice, ani szkoła, ani żadna inna instytucja tego, co to jest zachowanie seksualne, jak je się powinno realizować. Powinno się tę wiedzę zdobyć samemu. Podobnie jest z pieniędzmi. Każdy z nas musi nimi zarządzać, ale albo się powinno to wiedzieć od razu samo przez się, albo gdzieś tej wiedzy szukać w dziwny sposób. Brakuje mi wspólnego oszczędzania, wyznaczania celu inwestycyjnego, który pokazuje się dziecku, odkładania i nauczania tego, że regularne inwestowanie prowadzi do efektów. Brakuje mi na przykład rozmów, które idą w kierunku zdobycia niezależności finansowej. Każdy człowiek może być niezależny finansowo, pod warunkiem, że zrobi coś w tym kierunku, żeby tę niezależność finansową osiągnąć. Przez niezależność finansową rozumiem taki stan, w którym jest w stanie przeżyć bez pracy, czyli posiada taki stan inwestycji, które powodują takie przepływy pieniężne, że nie musi pracować, a stać go na to, żeby opłacić czynsz, zapłacić za prąd, zapłacić za żywność i normalnie funkcjonować i żyć. Czyli ktoś musiałby mieć, przyrównując to do polskich warunków, przynajmniej te 24-25 tysięcy złotych w ciągu roku, żeby móc sobie spokojnie przeżyć, jeśli porównamy to do takiej minimalnej pensji, którą każdy może w Polsce zarabiać. Takich rozmów mi brakuje. Brakuje mi takiego normalnego, ludzkiego podejścia do zagadnień związanych z pieniędzmi. Pieniądze są czasami traktowane jako demon, jako coś, co demoralizuje, jako coś, co jest złe, czasami jako przekleństwo, czasami jako cel, który jest z kolei absolutyzowany, liczą się tylko pieniądze. Tak naprawdę pieniądze są ogromną energią. I zgadzam się w 100% z tą definicją albo z tym twierdzeniem, że pieniądze szczęścia nie dają. Ale to, co możemy przy pomocy pieniędzy zrobić sobie i innym, to daje szczęście. Przy pomocy pieniędzy możemy kształcić dzieci. Przy pomocy pieniędzy możemy osobom starszym ułatwić życie. Pieniądze są potrzebne, żeby zachować zdrowie, kiedy jest ono zagrożone. Pieniądze są potrzebne w wielu, wielu różnych sytuacjach. Pieniądze są naprawdę bardzo pozytywną energią. Jeżeli będziemy ciepło o nich myśleć, to jest szansa na to, że będziemy lepiej się nimi posługiwać. Dlaczego tak uważam? Bo w wielu przypadkach w Polsce istnieje takie przekonanie, że jeżeli ja ci opowiem o moich zamiarach, to ty zapeszysz, rzucisz urok i się nie uda. W innych kulturach, na przykład amerykańskiej, jeśli mam jakiś pomysł, to ja wszystkim opowiem o moim zamiarze, bo może znajdzie się ktoś, kto będzie mnie wspierał w łatwiejszym osiągnięciu mojego celu. To nic innego jak tylko pewne wzory kulturowe, które mamy gdzieś tam z tyłu głowy, które są niepisane, ale które obowiązują. Nadszedł czas zmian. Powinniśmy zmienić nasze społeczeństwo, powinniśmy zmienić nasz sposób myślenia o pieniądzach, powinniśmy zmienić nasze dyskusje rodzinne. Zamiast spierać się przy stole o politykę, zamiast dyskutować na temat tego, co jest dobre, a co złe, który rząd jest lepszy, a który jest gorszy, rozmawiajmy z pasją o tym, jak procent składany wpływa na nasze życie. Rozmawiajmy z pasją o tym, jak możemy być niezależni finansowo. Rozmawiajmy z pasją o tym, co zrobić, żeby taniej osiągnąć swoje cele finansowe, żeby zapłacić mniej za mieszkanie, które chcemy kupić, żeby kupić je za 1/3 ceny, żeby za mniejsze pieniądze kupować samochody, Ale mieć taki standard życia, jaki chcemy. To wszystko można osiągnąć. A to jest właśnie kwestia planowania finansowego, czyli rozmów o pieniądzach. Im więcej będziemy o pieniądzach rozmawiać, tym lepiej dla nas. Życzę wszystkim owocnych rozmów o pieniądzach, takich, które rozwiną nas i pozwolą realizować nasze cele. Dziękuję.